Bezpieczeństwo na drodze zależy nie tylko od kierujących, ale także pieszych uczestników ruchu. To bardzo ważne, dlatego pieszy powinien, a właściwie ma obowiązek noszenia odblasków. Od pierwszego września bieżącego roku funkcjonują nowe przepisy, w myśl których każda osoba poruszająca się po zmierzchu na terenie niezabudowanym ma obowiązek noszenia odblasków.
Jest to podyktowane przede wszystkim bezpieczeństwem osób pieszych, czyli jeżeli mamy ten odblask, zwłaszcza umieszczony w odpowiedni sposób, czyli z przodu i z tyłu, gdzieś na wysokości rąk, kolan e, i też właśnie z tyłu na plecach, wtedy ten pieszy staje się widoczny, widoczny dla kierowcy i wtedy też kierowca ma szansę ominąć takiego pieszego.
Elementy odblaskowe powinny być widoczne dla kierowcy. Przepisy te mają przyczynić się do poprawy bezpieczeństwa użytkowników ruchu.
Do wyboru naprawdę jest wiele różnych elementów odblaskowych. Jeżeli ktoś chce sam, samodzielnie wykonać sobie takie elementy odblaskowe, można doszyć takie coś do kurtki, do odzieży. Takie taśmy odblaskowe lub elementy odblaskowe można kupić na przykład w pasmanteriach. Jeżeli chcemy wyposażyć się po prostu w gotowe, już dostępne w sklepach, są to różne zawieszki, zawieszki do plecaków, opaski odblaskowe, kamizelki, czapki. Nawet w tej chwili i plecaki są wyposażone w odblaski. Trzeba tylko pamiętać o tym, że wystarczy tylko chcieć i wtedy faktycznie będziemy widoczni na drodze, a przez to bezpieczni.
Pieszy poruszający się po zmierzchu bez odblasków poza terenem zabudowanym może zapłacić mandat w wysokości od dwudziestu do pięciuset złotych.
Policjanci nadzorują w tej chwili te przepisy, czy są one realizowane przez osoby piesze, które znajdują się poza terenem zabudowanym, czy są wyposażone w elementy odblaskowe. No niestety zdarzają się przypadki rażące, kiedy ta osoba piesza jest ubrana na czarno, nie ma żadnego elementu odblaskowego, praktycznie jest niewidoczna na drodze i do tego jeszcze często porusza się niewłaściwą stroną drogi, co też może prowadzić właśnie do bardzo tragicznych wypadków drogowych. Takie osoby są właśnie karane mandatami karnymi.
Idea noszenia odblasków powinna przyświecać wszystkim, zarówno starszym, jak i młodszym. Jednak jak wiadomo, dzieci i młodzież dobrych nawyków należy uczyć jak najwcześniej. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych ogłosiło konkurs dla uczniów szkół gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych na najlepszy materiał filmowy dotyczący noszenia elementów odblaskowych.
Tutaj szkoły po prostu mogą przygotować, uczniowie tych szkół, przygotować mogą takie krótkie filmiki czterdziestosekundowe, właśnie propagujące te bezpieczne zachowania na drodze z odblaskami. Szczegóły te, takich informacji są na stronie ministerstwa, będą również dostępne na naszej stronie internetowej. No i przewidziane są oczywiście nagrody.
Najlepsze prace zostaną uhonorowane, a placówki oświatowe, z których spoty pochodzą, otrzymają nagrody pieniężne. Ponadto przyznana zostanie nagroda internautów. Otrzyma ją szkoła, której spot decyzją komisji zakwalifikuje się do ścisłej czołówki, a następnie zostanie najwyżej oceniony przez fanów profilu społecznościowego M S W. Zwycięskie spoty będą promowane również w mediach. Termin składania prac upływa dziewiętnastego grudnia bieżącego roku. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi w styczniu dwa tysiące piętnastego roku.